Dzisiaj występuje Pan niejako w dwóch rolach. Przewodniczącego Rady tego terenu, ale również naczelnika Wydziału Promocji, który niejako jest również współorganizatorem tego wydarzenia. Pierwsze takie pytanie, to już kolejne, kolejne święto ogórka w Karszewie. Czy od tamtego czasu coś się zmieniło w organizacji tej imprezy? I czy ogórek nadal na tych terenach jest tym takim płodem rolnym bardzo popularnym?
No tak się zdarzyło, że właśnie byłem jednym z inicjatorów tego wydarzenia, które nazwaliśmy impreza informacyjno-rozrywkowa. W dwa tysiące trzecim roku, gdy rozpoczynaliśmy tę imprezę, czyli Dzień Ogórka, wspólnie z panem Krzysztofem Góreckim, z przedstawicielami Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, z panią Anią Stanisławską, z panem Zbyszkiem Ostrowskim, jak i z ówczesnymi włodarzami gminy Dąbie, yy, przyświecał nam cel, kilka celów w zasadzie. Pierwszy to wymiana doświadczeń wśród producentów, hodowców tego warzywa, których właśnie tutaj na terenie gminy Dąbie było i jest nadal bardzo dużo. W tym sezonie wakacyjnym jest to główna uprawa właśnie, z której tak naprawdę miejscowi hodowcy, plantatorzy, są to rolnicy, mają pierwsze źródło dochodów, a później są żniwa, zbiory właśnie zbóż różnego rodzaju. Przyświecało nam wówczas i tak jest podobnie i w tej chwili. Koncepcja nie zmieniła się, także program jest zbliżony. Wróciliśmy właśnie w tym roku również w związku z aplikowaniem o środki do Urzędu Marszałkowskiego, Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Musieliśmy tutaj Urząd Gminy, Powiat Kolski podpisać list intencyjny o wspólnej organizacji wydarzenia i zrealizować kilka właśnie zadań, które właśnie będą mieć miejsce podczas dzisiejszego spotkania. Będzie więc również część taka informacyjna na temat y, najnowszych odmian ogórka, nowych technologii, choć tutaj no niewiele się, prawda, zmieniło w technologii, w technice uprawy tego warzywa. Gdy rozpoczynaliśmy tę imprezę, przyświecało nam, tak jak wspomniałem, kilka celów. One są aktualne do dziś. To jest właśnie wymiana doświadczeń, zebranie informacji o, o najnowszych właśnie odmianach ogórka, o uprawach, o y, wiedzy na temat ochrony tego warzywa.
podczas właśnie yy, uprawy. To również integracja lokalnych środowisk, społeczeństwa, to doskonała promocja zarówno gminy Dąbie, jak również powiatu kolskiego. Braliśmy udział przecież w programach i telewizji poznańskiej, jak również w audycjach Radia Łódź, gdzie omawialiśmy atrakcje, miejsca atrakcyjne turystycznie gminy Dąbie, także o historii informowaliśmy podczas tych programów. To również przede wszystkim możliwość spotkania się w tym trudnym okresie żniwowym. Jest to moment na chwilę odetchnienia, chwilę wypoczynku, wspólnej zabawy.
Stałym punktem Święta Ogórka są konkursy chociażby na największego ogórka, na najdziwniejszy kształt. Czy z roku na rok zainteresowanie tymi konkurencjami jest coraz większe?
Powiedziałbym, że utrzymuje się na tym samym poziomie. Ono było od początku bardzo dla właśnie mieszkańców atrakcyjne, dla osób, które uprawiają. Jedne przygotowywały się już specjalnie, hodowały te ogórki, inne, powiedziałbym tak, z marszu właśnie zbierając dziwne kształty, zatrzymywały i przedstawiały właśnie tutaj podczas tego Dnia Ogórka. Te konkursy, one są w zasadzie od początku te same, czyli tak jak pan wspomniał, największy ogórek, najdziwniejszy kształt, rymowanka ogórczanka, stroik ogórkowy i są te zręcznościowe, czyli spacer farmera, jak nazywamy, więc bieg z dwoma workami na pewnej odległości na czas, rzut ogórkiem do beczki i w tym roku powróciliśmy również do konkursu przeciągania liny. Yy, poszły pisma do sołectw i wiem, że są zgłoszenia w tym konkursie. Także zainteresowanie jest, bym powiedział, na niezmiennym i dość dużym poziomie.
Czyli podsumowując, można powiedzieć, że Karszew i gmina Dąbie to zagłębie ogórka.
Tak, stąd się wziął właśnie pomysł, skoro Grabów był o tym zagłębiem cebulowym, yy, ziemniak, dzień ziemniaka w Świnicach sąsiedniej gminie. Tutaj właśnie, gdy pojawiło się coraz więcej hodowców tego warzywa, powstał duży i ciągle rozwijający się skup ogórka, zakład, firma na Krzysztofa Górecki, firma Ogórecki właśnie. Także zainteresowanie jest nadal dość duże uprawą tego warzywa.